Przed nami czterysta dwudziesty czwarty odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Duygu mimo, że cieszy się na oglądanie deszczu meteorów z Alim, nie stawia się na umówione spotkanie. Komisarz jest zawiedziony, ale stara się bagatelizować sprawę. Zeyer walczy ze sobą, by oschle traktować Yamana, do którego coraz bardziej przymila się Zuhal. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta dwudziestym czwartym odcinku serialu Emanet, Dziedzictwo, odcinek czterysta dwudziesty czwarty w czwartek, piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet, streszczenie czterysta dwudziestego czwartego odcinka serialu Dziedzictwo na T V P. Duygu cieszy się na wspólne oglądanie deszczu meteorów z Alim. Mężczyzna ma przeczucie, że to może być przełomowa noc w życiu ich obojga. Jest zawiedziony, gdy Duygu nie stawia się na umówione spotkanie, a potem bagatelizuje sytuację. Zeyer walczy ze sobą, by oschle traktować Yamana. Mężczyzna uświadamia ją, że nie wierzy w prawdziwość jej chłodnego zachowania. Kanan zmusza Zeyer, by spotkała się z Fikretem i tym samym dała Yamanowi do zrozumienia, że go zdradza. Volkan zakłada podsłuch w domu Semry, by dowiedzieć się o Duygu jak najwięcej i dzięki temu zdobyć jej miłość. Zuhal próbuje zaskarbić sobie uczucia Yamana. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.